Witam. Czy nowe W W trzy to polski Battlefield? Nie. Czy to źle? Absolutnie nie. Jak już wspomniałem w recenzji wczesnej wersji, W W trzy to gra z własnym pomysłem na siebie, będąca czymś pomiędzy Armą i Składem a B F-em i Kodem, choć nowa wersja na płaszczyźnie między tymi dwiema grupami gier przesunęła się nieco w stronę tych drugich, ale o tym rzeknę na końcu. Zacznijmy od tego, że nowe W W trzy dla kogoś, kto spędził sporo czasu z poprzednią wersją, jest jak zupełnie nowa gra. Osobiście w starej wersji mam nakręcone niecałe trzysta godzin i mimo że widziałem już live'y z Veteran Alpha testów, bo mój turbo szybki internet pozwolił mi ściągnąć grę dopiero trzeciego dnia testów, to dopiero wskakując do gry poczułem ogromną różnicę w rozgrywce, którą nie są w stanie oddać żadne gameplaye z rozgrywki. Na początku poczułem się wręcz nieco nieswojo, gdyż mimo że sterowanie nie różniło się jakoś radykalnie, to grało się jak w zupełnie nową grę. Szczególną różnicą w sterowaniu był podwójny sprint i pomimo że z początku myślałem, że się do niego nie przyzwyczaję i uważałem to za dość infantylny pomysł, to z drugiej strony hej, przecież żołnierze w taki sposób również biegają, a z przyzwyczajeniem po dosłownie kilku meczach nie było problemu, gdyż używałem go już podświadomie. Jednak dwie najlepsze rzeczy, jakie od razu mnie uderzyły, pozytywnie rzecz jasna, to movement i animacje. Poruszanie jest teraz bardzo płynne. Postacie nie blokują się na przeszkodach, dynamicznie przez nie przeskakując. Wszystko to okraszone jest nowym systemem animacji. Od teraz animacje T P P i F P P są rozdzielone, ale na całe szczęście nie usunięto możliwości rozglądania się na boki, co jest szczególnie przydatne na przykład przy przebieganiu na podwójnym sprincie przez otwarte przestrzenie. Skoro wspomniałem już o nowych animacjach, to otrzymały je także bronie i oj byczku, jakie one są dobre. Osobiście jako fan serii Arma jestem bardzo tolerancyjny na słabe animacje przeładowania broni w grach i parafrazując słowa Fazowskiego, że kto był w Indiach, ten zje nawet gówno, kto grał w Armę, temu żadne animacje nie będą przeszkadzać. I tak też było z poprzednią wersją W W trzy. Ale nowe animacje przeładowania to jest obecnie jakość na poziomie gier triple A. Każda broń ma cały szereg nowych animacji, bo inaczej będzie wyglądać inspekcja broni na kilka sekund przed rozpoczęciem meczu, inaczej naciągnięcie zamka po respawnie, inaczej będziemy ją przeładowywać, gdy pozbędziemy się wszystkich pestek, a inaczej gdy wystrzelimy magazynek do połowy. Inaczej będziemy przeładowywać biegnąc naprzód, a inaczej leżąc na plecach. Dodatkowym smaczkiem, który bardzo mi się spodobał, jest fakt, że zużyte magazynki spadają na ziemię po przeładowaniu i dodatkowo podlegają one fizyce gry, to znaczy odbijają się od powierzchni, turlają i tak dalej. Pięknie to wygląda, gdy na przykład idziemy wzdłuż jakiejś ściany i przeładowujemy M cztery, a magazynek, który wyrzucamy na bok, odbija się od ściany.
Nowa animacja to jednak nie jedyny aspekt, który wpływa na gunplay. Bronie otrzymały zupełnie nowe, soczyste dźwięki. Odrzut i rozrzut uległy zmianie. Teraz wydaje się to bardziej realistyczne, a prowadzenie ognia pojedynczego czy krótkich serii zamiast full auto na dalsze dystanse wydaje się obecnie być bardziej skuteczne. Bronie, pomimo że już wcześniej wyglądały dobrze, to teraz wyglądają niesamowicie. Nie wiem, czy zmianie uległy tylko tekstury, czy także modele, a może to perspektywa, z jaką je widzimy i nowe animacje wpływają na ich odbiór, ale jakość jest po prostu mega. Celowniki nareszcie wyglądają bardziej naturalnie, bo nie ukrywajmy, te w poprzedniej wersji były nieco dziwne. Z mojej strony zasugerowałbym, aby zrobić jeszcze krok dalej i tak jak ma to miejsce w Escape from Tarkov, obraz powiększany był tylko w obrębie celownika, a nie w całości. To bardzo realistyczne oddanie tego, jak się celuje przez kolimator, a jednocześnie efektownie wygląda na tle konkurencyjnych gier. A skoro już o Tarkowie wspomniałem, to bardzo podoba mi się nowy, drobny szczegół, który kojarzy mi się z wcześniej wspomnianą grą. Po oddaniu dłuższej serii z naszej lufy wydobywa się smuga dymu. Te wszystkie cechy sprawiają, że nowy gunplay to samo mięso i jest diametralnie lepszy niż w poprzedniej wersji. Jeśli chodzi o pojazdy, to nie zauważyłem znaczącej różnicy, ale nie znaczy to, że są złe. Po prostu już w starej wersji jeździło się nimi dobrze, więc nie było zbytnio co poprawiać. Być może jednak jazda nimi jest nieco płynniejsza, a zdecydowanie lepiej brzmią dźwięki z wnętrza pojazdu. Jest jednak kilka drobnych, aczkolwiek łatwych do wyeliminowania wad związanych z pojazdami, które omówię za chwilę. Grafika jest obecnie bardziej żywa, kolory są bardziej nasycone i kontrastujące. Poprawie uległo także oświetlenie, gdyż w starej wersji wszystko świeciło się jak psu jajca. Niezależnie czy były to mokre i śliskie, czy szorstkie i suche nawierzchnie. Obecnie tego problemu nie ma i gra świateł i cieni wygląda znacznie lepiej. Mapy zostały przebudowane. Niektóre zmieniły się nie do poznania, niektóre tak jak Polarny zostały objęte zmianami bardziej kosmetycznymi, gdyż były po prostu dobre już wcześniej. Moskwa na przykład otrzymała teraz zupełnie nową miejscówkę, w której toczą się zacięte walki C Q B, a plac przed mauzoleum Lenina to z kolei miejsce dające bardziej popis pojazdom opancerzonym. Jeśli chodzi o dźwięki, to poprawie uległy przede wszystkim dźwięki broni, które nabrały charakteru. Jednak z udźwiękowieniem jest również kilka problemów. Zacznijmy więc krótką litanię błędów i rzeczy, które w grze należy poprawić, bo rzecz jasna żadna gra nie jest bez wad. Jednak są to wady, które powinno się dać stosunkowo łatwo wyeliminować. Nowa wersja gry ma problemy z dźwiękami przestrzennymi i trudno zlokalizować, skąd nadchodzą do nas wrogowie. Jest to szczególnie uciążliwe w trybie deathmatch, kiedy preferujemy bardziej skrytą, wolniejszą taktykę i polowanie na ludzi, którzy wciąż biegną przed siebie. Jest to również wada w trybie Tac Ops, czyli starym dobrym Warzone, gdy bronimy danego punktu i trudno zlokalizować, skąd nadchodzi wroga odsiecz. Pojazdy, a szczególnie czołgi, są zbyt ciche. Czasem orientujemy się, że wrogi czołg jest w pobliżu dopiero gdy dosłownie wjeżdża nam na plecy.
Czołgi, a szczególnie transportery opancerzone i mobilne punkty respawnu są zbyt odporne na ostrzał z R P G. Pojedynczy żołnierz ma rzadko kiedy możliwość zniszczenia wrogiego transportera, gdyż ten potrafi przyjąć na klatę nawet czasem trzy strzały z R P G. Nawet w hardkorowej armii jeden celny strzał z R P G potrafi wyłączyć z akcji wrogi transporter. W rzeczywistości transportery opancerzone są raczej projektowane z myślą ochrony przed amunicją siedem sześćdziesiąt dwa i nawet seria z D S K potrafi je nieźle pokiereszować. Z drugiej strony miny przeciwpancerne są zbyt O P w porównaniu z R P G i jedna mina potrafi zniszczyć nawet Abramsa. Myślę, że w celu lepszego balansu miny mogłyby zabierać czołgom około trzech czwartych punktów życia, aby dać im możliwość wycofania się z akcji i naprawy. Samo strzelanie z R P G w nowej wersji jest również dziwne. O ile wyciągnięcie wyrzutni czy jej przeładowanie jest znacznie szybsze i płynniejsze, to oddanie strzału jest jakby z opóźnieniem. Po kliknięciu mija jakieś pół sekundy, zanim wystrzelimy. W starej wersji ten problem nie występował. W nowej wersji nie możemy wysłać Fly Eye'a tam, gdzie chcemy, a pojawia się dokładnie nad naszą głową. Ma to swoje wady i zalety. Z jednej strony jest to szybsze, ale mniej uniwersalne, bo nie możemy wysłać rozpoznania na punkt, gdzie zamierzamy dokonać szturmu. Poza tym teraz nie otrzymujemy punktów za spotowanie przeciwników, choć może tylko mi się tak zdaje i przeoczyłem informację o tym w nowym H U D-zie. Z kolei jeśli chodzi o nowy H U D, to teraz wygląda lepiej. Jest spójny i nowoczesny, ale dwie rzeczy w nim mi przeszkadzają. Przede wszystkim nasi sojusznicy są dużo gorzej i mniej czytelnie oznaczeni, a zatem znacznie łatwiej o friendly fire. Wiele razy zdarzyło mi się strzelić do własnego sojusznika, a czasami w pomieszczeniach wbiegałem na wroga i przez ułamek sekundy zastanawiałem się, czy oddać do niego strzał, czy to może jednak sojusznik. Mniej czytelny jest teraz także znacznik odnawiania zdrowia i amunicji z paczek rzucanych przez nas i naszych sojuszników. Kolejną zmianą, która być może tylko w mojej subiektywnej opinii jest wadą, jest to, że teraz możemy się respić na każdym członku drużyny, a nie tylko na dowódcy. To z jednej strony wygodne, ale z drugiej strony krok w stronę casualowości. Być może coś przeoczyłem, ale z gry zniknął chyba Claymore, co dla takich leszczy jak ja, lubiących podreperować sobie statystyki małym akuku, jest smuteczkiem. Opcja plecaka jest ciekawą funkcją, ale rzadko z niej korzystałem. Natomiast zdarzało mi się, że po założeniu przedmiotu z plecaka karabin dosłownie znikał i strzelałem gołymi rękoma. Jest też kilka pomniejszych dziwactw, jak na przykład Ragun mogący prowadzić dwustrzałowe serie. W jakim celu zostało to wprowadzone? Nie mam pojęcia. Bardziej od strzelającego seriami Raguna wolałbym zobaczyć trzystrzałową serię w Berylu, jak ma to miejsce w rzeczywistości. Kolejnym dziwnym posunięciem jest latarka automatycznie włączająca się, gdy celujemy. Jest to szczególnie dziwne, gdy jesteśmy wyposażeni w karabin snajperski, gdyż jest to dosłownie zdradzanie swojej pozycji. Trudno mi teraz powiedzieć, czy dodano również odbicia celownika snajperskiego widziane z daleka, bo nie wiem, czy to, co zdarzyło mi się widzieć, to właśnie owe odbicie, czy automatycznie włączona latarka. Ale jeśli były to faktycznie odbicia, to jest to akurat funkcja zaczerpnięta z Battlefielda, o której mam raczej negatywne zdanie. Ma ona oczywiście utrudniać nam granie snajperem, ale nie wiem, czy taka funkcja jest pożądana w semirealistycznym shooterze.
Jednak większość z tych wad jest czysto subiektywna, a błędy są stosunkowo łatwe do usunięcia i wierzę, że do czasu premiery zostaną wyeliminowane. Niestety w tej beczce miodu jest także jedna duża łyżka dziegciu. Biorąc pod uwagę fakt, że nie wspomniał o niej nikt ze społeczności stricte związanej z tą grą, ani też nikt, kto obraca się w szerszym środowisku gier F P S, należy uznać, że jest to tylko wada w moim subiektywnym odbiorze, zwykłe gadanie starego dziada, który nie lubi radykalnych zmian w czymś, do czego się przyzwyczaił i możliwe, że nikomu to, co ja uznaję za wadę, nie będzie przeszkadzać. Jednak owa wada na tyle mnie zniesmaczyła, że postanowiłem nazwać ją przysłowiową łyżką dziegciu w beczce miodu, czyli grze, w której od początku się zakochałem. Tą wadą jest podział na klasy i system progresji. Na pierwszy rzut oka banał, zwykła pierdoła, ale moim zdaniem ten mały szczegół pozbawia grę jedną z największych, o ile nie największą zaletę tej gry, jaką jest wolność wyboru. Cóż, brzmi to patetycznie, ale moim zdaniem najmocniejszą stroną tej gry był fakt, że mieliśmy absolutnie pełną wolność wyboru, jeśli chodzi o dobór sprzętu, w jaki uzbroiliśmy swojego wojaka. Mogliśmy eksperymentować i dobierać uzbrojenie wedle własnego uznania, czasem tworząc bardzo udane zestawy, jak karabin szturmowy z długą lufą i celownikiem o dużym powiększeniu, plus strzelba do walki na krótsze dystanse, a czasem istne abominacje, jak dwie wyrzutnie R P G, co nawiasem mówiąc również znajdowało zastosowanie w specyficznych sytuacjach. Jedynym, co nas ograniczało, była waga i nasza wyobraźnia, a doświadczenie z konkretnymi zestawami broni motywowało nas do grania i testowania nowych pomysłów. Zresztą sami twórcy gry chwalili się, że w W W trzy nie ma żadnego podziału na klasy i każdy może dobierać swoje uzbrojenie wedle własnego uznania. Gdy na początku wskoczyłem do nowej alfy, podziwiając nowe funkcje, będąc niczym dziecko w sklepie ze słodyczami, szczerze nawet nie zwróciłem na to z początku uwagi. Mało tego, uznałem to z początku za zaletę, bo z uwagi na ograniczony czas testów alfa wolałem oddać się czystej rozgrywce, a nie eksperymentowaniu z doborem uzbrojenia, a gotowe skomponowane zestawy uzbrojenia pozwalały szybko wskoczyć do gry i przetestować różne style rozgrywki. Dopiero gdy nasyciłem się pierwszymi godzinami gry, zacząłem nieco analizować system klas i progresji. Okazało się, że mimo, że miałem już odblokowane niektóre bronie, to były one przypisane na sztywno do konkretnych klas. Nie mogłem sobie na przykład do R P G siedem dobrać G trzydzieści sześć, bo G trzydzieści sześć jest przypisane do roli szturmana, a antitank może mieć jako długą broń jedynie pistolet maszynowy. Z kolei szturman oprócz karabinu szturmowego nie może mieć na przykład strzelby, bo ta jest przypisana do roli walki na krótki dystans, a szturman może mieć w zapasie tylko pistolet. Do tego dochodzi system progresji konkretnej klasy i konkretnej broni, bo od teraz nie możemy sobie kupić dowolnego celownika i zamontować go na dowolnej broni. W starej wersji, kiedy kupiliśmy jakiś celownik, chwyt czy gadżet, to mogliśmy go zamontować niemal na każdym karabinie, tworząc na przykład tak upośledzone konstrukcje jak ta.
W nowej wersji, jeśli odblokujesz na przykład E O T H na M cztery, to będzie on możliwy do założenia tylko na M cztery. Gdy będziesz chciał mieć E O T H na Berylu, to będziesz musiał odblokować go, levelując Beryla. Każdy taki sam element musisz odblokować osobno na każdej z broni. Będzie się to wiązać z dziesiątkami godzin grindu, gdyż każda broń ma kilkadziesiąt poziomów do odblokowania, a jeśli twój ulubiony celownik znajduje się na przykład na przedostatnim poziomie, to cóż, masz pecha. Nie wiem natomiast, czy w nowej wersji gry, tak jak w starej, będzie znajdować się waluta, za którą będziemy mogli kupywać szybciej celownik, który nam się akurat podoba. Jeśli nie, to tutaj otwiera się furtka dla mikropłatności. Szczerze nie obchodzi mnie, czy gra będzie free to play, czy nie. Twórcy tego nie potwierdzili, mimo że wielcy zagraniczni youtuberzy zdążyli już taką plotkę rozpuścić. Nawet jeśli będzie, to nie jestem aż taką cebulą, żeby żądać zwrotu moich stu złotych wydanych na tą grę, ale twórcy zarzekali się, że jeśli gra będzie miała mikropłatności, to będą one dotyczyły tylko skórek i kosmetyki, a nie systemu pay to win. Oczywiście wprowadzenie możliwości płatnego odblokowywania dodatków z wyższych leveli nie jest jeszcze systemem pay to win, bo lepszy celownik, który możemy albo kupić, albo odblokować grając przez dłuższy czas jakąś konkretną bronią, nie będzie nam dawał jakiejś ogromnej przewagi, ale jako osoba, która lubi sobie raz na jakiś czas odpalić wieczorkiem przy piwku W W trzy na dwie trzy godziny, raczej nie poświęcę kilkudziesięciu godzin, żeby odblokować jakiś konkretny dodatek z sześćdziesiątego levelu konkretnej broni. Konkludując, nowe W W trzy jest nadal świetną grą, znacznie ulepszoną pod względem poprzedniej wersji i ma wielki potencjał. Nadal jest czymś jedynym w swoim rodzaju, czyli czymś pomiędzy milsimem a totalnym arcade'em, ale tak jak wspomniałem na początku mojej przydługiej pogadanki, kierunek, jaki obrała nowa wersja, bardziej przybliża ją do tej drugiej grupy gier. Zniknęło także stare menu z charakterystycznym geopolitycznym zacięciem na rzecz bardziej generycznej, typowej strzelanki. Jest to oczywiście estetycznie bardzo ładne, ale pokazuje także kierunek stylistyczny, w którym może zmierzać gra, czyli zwykłej, aczkolwiek solidnej strzelanki z ciekawymi, rzadko spotykanymi mapami i broniami, dążącej do bycia grą o przystępnym progu wejścia dla wszystkich. Możliwe, i miejmy nadzieję, że jednak się mylę i W W trzy nadal pozostanie czymś wyjątkowym, z własnym pomysłem na siebie, a moja łyżka dziegciu okaże się zwykłym narzekaniem starego dziada ze szczyptą teorii spiskowych, wysnutymi z kilku zaledwie rzeczy, jakimi są system klas, progresji i nowy styl menu. Czy będę w nią grał nadal? Prawdopodobnie tak. Czy w razie wprowadzenia inwazyjnych mikropłatności będę dojną krową? Możliwe, że tak. Jeśli dotarłeś do końca tej przydługiej pogadanki, to podziwiam, dziękuję i trzymaj się. Cześć!